Drodzy gimnazjaliści, pragnę Was bardzo gorąco zachęcić do obejrzenia tego materiału filmowego, który promuje nasze szkoły ponadgimnazjalne na terenie powiatu myszkowskiego. Wiem, że stoicie w tej chwili przed trudnym wyborem, jaką szkołę wybrać i gdzie się dalej kształcić. Uważam, że warto wybrać jedną z naszych szkół, dlatego że sam kiedyś, będąc w waszym wieku, miałem podobny problem i nie wiedziałem, co dalej ze sobą zrobić. Wybrałem jedną ze szkół na terenie powiatu myszkowskiego i dzisiaj tego nie żałuję. Z wykształcenia jestem lekarzem, w chwili obecnej starostą. Uważam, że warto dalej się kształcić na terenie powiatu myszkowskiego, wybierając jedną z naszych szkół ponadgimnazjalnych.
Zespół Szkół imienia Tadeusza Kościuszki w Żarkach to szkoła bogata w doświadczenia i szkoła z ambicjami. Dziś proponujemy w ramach zespołu trzy podstawowe rodzaje szkół. W ramach liceum ogólnokształcącego przygotowaliśmy 5 oddziałów z rozszerzonym programem nauczania, które przygotowują naszych przyszłych absolwentów do podjęcia nauki zarówno na uczelniach technicznych, jak i humanistycznych. Dodatkowo każdy z kierunków oferuje zajęcia z nowych technologii informatycznych. Zespół szkół prowadzi również technikum, które uczy w 5 zawodach opierających się na usługach gastronomicznych i hotelarskich oraz związanych z tym, co we współczesnym świecie jest nieodzowne – informatyką. W ofercie mamy również szkołę policealną, gdzie można uzyskać dodatkowe kwalifikacje, które dają solidne podstawy do podjęcia pracy w pilnie poszukiwanych na rynku pracy zawodach. Zespół Szkół w Żarkach prowadzi liczne kwalifikacyjne kursy zawodowe. Dziś 27 specjalności, które są odpowiedzią na zapotrzebowanie pracodawców nie tylko na rynku lokalnym. Nasze analizy opieramy na wynikach badań daleko wykraczających poza powiat i województwo. Naszą siłą jest szeroki kontakt ze światem. Współpracujemy ze szkołami z 9 państw. A tam, gdzie nie mogą dotrzeć nasi uczniowie, łączymy się dzięki 5 pracowniom komputerowym i własnej serwerowni. Dla relaksu kawiarenka z MTV i coś, czego nie znajdziesz w innej szkole – alejka rekreacyjna. Zespół Szkół w Żarkach realizuje zajęcia w ramach 15 projektów regionalnych, ogólnopolskich i europejskich. Jesteśmy m.in. szkołą nowych technologii, szkołą bez przemocy i liderem przedsiębiorczości. Każdy, kto podejmie naukę w naszej szkole, może liczyć na fachowe doradztwo. Badamy predyspozycje zawodowe i przygotowujemy do dalszego rozwoju, tak by dyplom ukończenia naszej szkoły znaczył tyle samo, co sukces w życiu. To już sprawdzone. Nasi absolwenci z powodzeniem prowadzą własne firmy, ale też osiągają dobre wyniki w toku studiów, takich jak medycyna, rachunkowość, finanse i informatyka. Zespół Szkół w Żarkach, szkoła na miarę XXI wieku.